Mamy tutaj naszą wolontariuszkę Dorotkę, hrabinę Rowicką, która nas razem...
Herbu Leliwa.
Tak, która razem...
Leliwa.
Tak, prawdziwy herb, która razem z Łukaszem nas tutaj wiezie przez las na bitwę. Która to bitwa, proszę nam powiedzieć, pani hrabino?
No, jedna z bitew II wojny światowej. Dowiemy się dopiero przed samą bitwą, wtedy jesteśmy informowani, która to.
Bardzo jesteśmy szczęśliwe. My jeszcze jako dwie Małgośki z Muzeum Polskiego w życiu nie jechałyśmy takim super, ale ma resory.
Proszę ja ciebie, wiesz, oficerska.
Oficerska maszyna.
O, to bardzo się cieszę.
Przewiezie, wiesz, Klasyczny,
Rzadka, bardzo mało ich takich.
Ale piękna.
Takim twardym, słuchaj, metalowy.
Mijamy, mijamy
Jak to dobrze, jak to dobrze, że w porę oficerki kupiłam. Dzień dobry. Ty zobaczcie, jak chce przyjaźnić i niebezpiecznie.
Zamknięta droga.
Hey, buddy! Buddy! Can you let us in? Help.
O, idą, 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 jacyś młodzi.
Oh, somebody's coming. Somebody's coming.
Tłumy chyba są.
No nie wiem właśnie, ile tu, przepraszam pani Doroto, ile tu osób jest dzisiaj zebranych?
Małgosiu, reenaktorów ponad 900 zarejestrowanych.
Niesamowite.
A oni spodziewali się między sobotą a niedzielą około 10 tysięcy odwiedzających.
I jest naprawdę bardzo piękna pogoda, w Chicago leje, wszyscy się chowają, pada, szaro, buro, a tu proszę. Thank you. We do appreciate it very much. Thank you, sir. I teraz jedziemy przez co? Bo ja to nagrywam oczywiście.
Będziecie po każdej stronie miały dziewczyny obozy, wszystkie unity, można powiedzieć, walczące w II wojnie światowej. Finlandczyków, Japończyków, Ukraińców, Rosjan, Niemców najwięcej.
Będę miała najbardziej ciekawy film, proszę bardzo, tu różne wojska.
Tutaj mieszkają nasi zaprzyjaźnieni Niemcy.
O, zaprzyjaźnieni, znaczy oni będą dezerterami, bo są zaprzyjaźnieni.
Wyobraźcie sobie, że Niemców robi Polak, który mieszka, urodził się 12 kilometrów od mojego miasteczka. Także że on tą niemiecką szmatę na siebie założył, nie mogę w to uwierzyć.
Niesamowite. A tutaj też zaprzyjaźnieni Niemcy?
Ktoś musiał. Rany. Coś
I te wszystkie czołgi, kochani, wszystkie czołgi będą na polu.
Niesamowite.
Jeżdżący.
Jak oni się
Niesamowite. Czuję się wyróżniona po prostu. To prawie 30 lat pracy w Muzeum Polskim i tak się wyróżniona czuję.
Jezus Maria. Jakbyśmy naprawdę były na jakimś poligonie czy coś.
Tak, no czekają. Czekają na bitwę.
My jedziemy tam.
Ty po prostu.
Dyrekcja.
Nie, ale to piękne, a te wszystkie motory, motocykle, wszystko jeżdżące.
Tak. I tam jest taka duża po prostu pole bitwy. O, widzicie, tam są No, bleachers, tak, żeby po prostu usiąść wygodniej i obserwować, ale te bitwy są dwie.
Tak. Widzowie.
Nie no, pięknie. Tu wikingowie. Małgonia, ty to po niemiecku byś mogła ich witać.
O, absolutnie, tak. Nawet naszych zaprzyjaźnionych Niemców mogłabyś niemieckiego nauczyć, bo oni poza Schneller i Hände hoch to nic nie.
Jakieś komendy, uciekamy, weź Małgonia, jakieś takie uciekamy, chłopaki, przegrywamy, jakieś tak. Nie no, coś pięknego. Muszę na trąbce ktoś gra. A tu już alianci? Tak.
American Red Cross.
Amerykanie, Amerykanie.
Jakie
Tutaj schodzą do ziemianki.
To jest olbrzymie przedsięwzięcie.
To jakiego? Generała Infantry?
Już jest.
Proszę bardzo, czyli tu namioty. Jak długo Państwo tu jesteście? Tu czerwone berety nasze?
Przyjedzie?
Nie przejedziesz Paniami Rajmona,
Jestem To chyba nie. Nie my tu wejdziemy.
Hello.
Tu wejdzie, tu wejdzie, z prawej wchodzi.
Oh, you're beautiful.
A, nie.
Must be nice to ride around like that.
Wonderful. We feel privileged.
You're privileged.
They are, because they are very special women.
Yes, we are. We feel.
Very special people.
Yeah, we are with 10 Dragoons, so.
Thank you. Matko, nie ma jak znajomości.
Gosia, zobacz, wszędzie trzeba mieć.
Po prostu. No.
A wiesz, widziałaś, jak Sergio wczoraj z rodziną, oni byli zachwyceni.
Ja widziałam, jaki Sergio był dumny.
A wiesz, jakie było fajne, bo Daniel bardzo dobrze mówi po hiszpańsku. Więc przyjaciel, on nas obwoził i rozmawiał sobie z jego rodzicami po hiszpańsku.
Aha! O! No to pięknie.
Ten chłopak wiedział, gdzie się wkręcić. Jakie bejbiczki nawet. Ale to dla chłopaków to świetna rzecz.
Ślicznie. Nie no, pięknie.
Nie, dziewczyny, muszę wam powiedzieć, że naprawdę, nie żeby tak ten, ale to jest nie przyłożą ani jednej dziesiątej naszych
Niesamowite. I tu kościółek jest, czy co to jest? Szkoła?
Nie, kościółek jest troszeczkę niżej.
Szkoła parafialna.
Tu jest całe miasteczko, Małgosiu, także pójdziemy sobie. Zobaczcie, dziewczyny, tutaj, chodźcie.
Delegacja jedzie najważniejsza.
Jakie lipy. Amerykańskie tankowce.
No byśmy tutaj ich, Małgosiu, nie znalazły bez
Nie, my byśmy ich nie znalazły. O, zobaczcie, jakie fajne.
Nie, znaleźlibyście nas, bo byście dziewczynki.
A te panie są z czego?
To jest chyba
oficerki.
Air Force.
Lotniczki.
Tak jest.
Jak rozpętałem drugą wojnę światową, to po prostu zaraz zrobimy wywiad z Markiem.
Pilotki. Pilotki. Małgosiu, bo jakbyście wjechały na normalny parking dla tych, to jest z tamtej strony się wchodzi przez miasteczko, a my jesteśmy na głównej polanie. Patrz, widzisz tą Volkswagen?
No widzę.
Dziękujemy ci bardzo, Dorotko.
Słuchaj.
Dorotko.
Za wejście macie 2 godziny.
Ale pięknie.
A jeszcze byście musiały przyjść na nogach, a tak to proszę bardzo.
Bardzo dziękuję serdecznie, tak będę miała czyste.
Proszę?
Ale czad.
Poczekaj, może zatrzymać się chwileczkę? Bo oni mogą skoczyć, bo Mieszczą się koło was, ci dwaj chłopcy?
Co mamy się posunąć? Jedna się zmieści, a jeden będzie kucał.
Tak.
Ale pięknie.
Później dziewczyny wysadzimy, a ten. Podjedziemy z nimi kawałek.
A ty masz sukienkę z tamtych lat? Gdzie taką wytrzasnęłaś?
No bo ona jest generałową.
Generałowa.
No, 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 no. Na halo, halo. Poczekajcie, chłopcy, zaraz chwileczkę. Tak, Jolcia, chłopaki, tak?
First?
Dobra,
To tutaj sobie kucną.
Tak, to proszę bardzo, ja myślałam, że was mam. Proszę bardzo.
Ja wiem, oni chcą, wiesz. To proszę bardzo.
Proszę bardzo, chłopaki, bo ja nie wiedziałam, że wy jesteście razem, tak.
Chodźcie, chłopaki.
Tam ich proszę odebrać przy obozie, tak? No to siadacie? Okej.
Teraz.
Zobaczcie, Polska walcząca. Polska walcząca.
Teraz już nie chcą wszyscy. Siadajcie.
Dobra, przepraszamy. Później już to, co możecie na taksówkę zadzwonić. Myślicie, mają też powrotem.
A to jest podzielenie? Te czerwone napisy?
Nie mam pojęcia nawet, pierwszy raz tu widzę Gosia. Nie mam pojęcia nawet, co to jest.
Burma Shave.
Co wjeżdżamy do naszego?
Kiedy jest pogrzeb tego Włodka?
Już był. W środę.
To było od razu pożegnanie z pogrzebem, tak?
Dobra, dziewczyny, dajcie mi te cukierki, przepraszam was bardzo, ale one są tacy różnego. To już od razu będzie.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. No po prostu co za wejście, zejście.